Spięcia siedząc na ławce, czyli tak zwane scyzoryki. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, aby bardzo mocno dopinać mięśnie brzucha oraz żeby trzymać równowagę. Dzięki temu wzmacniają się również mięśnie poboczne, czyli skośne brzucha. Skłony siedząc na ławce. Jest to ćwiczenie przede wszystkim rozwijające masę naszych mięśni brzucha i tutaj należy zwrócić uwagę, aby za mocno nie odchylać się do tyłu, a ruch powinien odbywać się tylko i wyłącznie za pomocą naszych mięśni brzucha, nie zginaczy biodra, ani nie mięśni czworogłowych. Spięcia leżąc na gumowej piłce. Jest to ćwiczenie świetnie rozwijające ogólną masę naszych mięśni brzucha i w sposób bardzo bezpośredni wpływa na mięśnie proste brzucha, ale również na mięśnie stabilizujące i na mięśnie skośne. Spięcia leżąc. Jest to ćwiczenie, które przede wszystkim kształtuje mięśnie brzucha. Sposób wykonania jest w tym ćwiczeniu bardzo istotny. Należy tylko i wyłącznie odrywać łopatki od ziemi za pomocą mięśni brzucha. Dobrze jest położyć sobie ręce na mięśniach, aby wczuć się w pracę.